Witam Państwa w kolejnym odcinku programu WIEŚCI z Mazowsza, w którym przybliżę Państwu działalność Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Dzisiaj zobaczą Państwo, jak KSOW angażuje się w promocję działań służących rozwojowi obszarów wiejskich, m.in. poprzez udział w imprezach plenerowych czy udział w mazopiknikach. Zostańcie z nami do końca, bo czeka tam na Państwa informacja o wyjątkowym konkursie z atrakcyjnymi nagrodami. Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich, w skrócie KSOW, to sieć, która umożliwia wymianę informacji i współpracę pomiędzy organizacjami i instytucjami mającymi na celu poprawę jakości życia na wsiach i w małych miastach. W ostatnich latach KSOW uczestniczył w dziesiątkach imprez plenerowych, które odbywają się na Mazowszu, w tym w Mazopiknikach, gdzie odwiedzamy różne części Mazowsza z namiotem wystawienniczym, w którym nie brakuje konkursów, wydawnictw KSOW, materiałów informacyjno-promocyjnych i gadżetów. Towarzyszą nam lokalne koła gospodyń wiejskich, które serwują uczestnikom pyszne, regionalne jedzenie. W tym roku to seria spotkań z Wami pod hasłem PROW buduje, KSOW informuje.
Od kilku lat zapraszamy koła gospodyń wiejskich, żeby uczestniczyły razem z nami w kampaniach plenerowych, czyli my zabezpieczamy namiot, zabezpieczamy miejsce, a całe wyposażenie tego w folklor, w rękodzieło, w kulinaria leży po stronie koła gospodyń wiejskich. Koła gospodyń wiejskich są kolorowe, bo bardzo wiele kół gospodyń wiejskich już zadbało o swoje stroje, o swój zewnętrzny wizerunek. Udaje im się bardzo wiele zrobić, dlatego że zgromadziły wokół siebie fantastycznych ludzi. Mają to coś, co powoduje, że łatwiej im zmotywować społeczność do działania. Są kreatywne, są pomysłowe, są pracowite. Bardzo się cieszymy, że co roku kilka, kilkanaście kół gospodyń wiejskich razem z nami się na tym stoisku pokazuje. No i przez cały dzień ludzie, którzy odwiedzają imprezę plenerową, mogą zapoznać się i z dorobkiem, i ze smakołykami, które koła gospodyń wiejskich ze sobą na te wystawy przywożą.
Mazopiknik w Radomiu, który odbył się 25 maja, rozpoczął cykl imprez plenerowych wędrujących po całym województwie. Liczba 25 towarzyszy każdemu wydarzeniu, ponieważ rok 2024 to wyjątkowa okazja do świętowania. To właśnie 25 lat temu powstał samorząd województwa mazowieckiego.
Wśród atrakcji oferowanych podczas Mazopikników znajdują się m.in. Miasteczko Zdrowia, warsztaty z wykonywania ekokosmetyków, pokazy iluzjonistów, gry i zabawy dla dzieci oraz degustacja lokalnych przysmaków.
Nasze koło gospodyń jest bardzo młode, ponieważ założyłyśmy go ponad pół roku temu dopiero, ale działamy prężnie. Już możemy się pochwalić, że zdobyłyśmy 3 pierwsze nagrody podczas jarmarku wielkanocnego. Staramy się uczestniczyć na przykład na piknikach. Nasze koło liczy około 36 osób. Dzisiaj przygotowałyśmy chłodnik z botwinki, ogóreczka, z rzodkiewką, szczypiorkiem, koperkiem. Zrobiłyśmy pierożki podlaskie, czyli takie z ziemniaczkami i boczusiem. Roladę to takie nasze sztandarowe danie, rolada ziemniaczana. Zrobiliśmy swoje konfitury. Dzisiaj przywieźliśmy akurat tutaj na ten piknik malinową, brzoskwiniową. Nic nie używamy gotowych produktów, ani żadnych półproduktów. Wszyscy razem się spotykamy w naszym kole, w naszej salce i wszyscy razem uczestniczymy.
Dzisiaj mamy przepyszne jedzonko, na ciepło troszkę, pierogi z kapustą młodą i z kaszą jęczmienną, za które kilka lat temu zdobyłyśmy pierwsze miejsce w konkursie. Mamy nowe pierogi z brokułem i z mięsem. I mamy również tradycyjne pierogi z ziemniaczkami, które są tutaj tradycją od lat. Mamy też bigos i tak zwany chłopski garnek, który jest mieszanką warzyw, mięs i kiełbas. Większość jest z naszych produktów. Mięsko też staramy się zdobywać z tradycyjnych chowów, tak żeby to było bardzo zdrowe. Satysfakcję, że ktoś lubi nasze produkty, że smakuje, że wraca do nas co jakiś czas, także to jest najważniejsze. Zajmujemy się głównie właśnie produkcją takich potraw regionalnych, potraw, które same jemy, dajemy swoim dzieciom, które wiemy, że są zdrowe. Staramy się też promować na różnych imprezach okolicznościowych, także na jakichś eventach prywatnych, tak, zewnętrznych.
Mamy dziarskie gniotki z trzema sosami, pieczarkowy, pomidorowy i pesto szpinakowe, chałka z powidłami i domowe wypieki, ciasta z owocami, czekoladowe, sernik, szarlotka i smalec z ogórkiem. Satysfakcję, że ludzie chwalą bardzo nasze wyroby, że smakują, że są dobre. Taką radość. My jesteśmy kołem od 5 lat i wystawiamy się dosyć często na takich imprezach. Mamy 47 członków, mamy w tym 13 panów. Urząd Marszałkowski to jest najlepsza instytucja dla kół gospodyń, jaka może być.
Bo otrzymujemy dotacje na sprzęt, na imprezy, dla dzieci, dla seniorów i staramy się integrować społeczeństwo i nasze lokalne środowisko.
Namiot Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich jeździ po Mazowszu już od kilku lat. Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich proponuje w tym namiocie masę konkursów, czyli na przykład Koło Fortuny z cennymi nagrodami w postaci gadżetów, ale także cały cykl naszych wydawnictw, bo mamy ze sobą książkę kucharską Kół Gospodyń Wiejskich, mamy ze sobą poradniki kiszonek, chlebów, miodu, najnowsze nasze wydawnictwo, czyli przewodnik po miodach, czy na przykład domowa wytwórczość sera. Z tym wszystkim można się na tym stoisku zapoznać, można się świetnie bawić, a jak pogoda dopisuje, tak jak dziś, to może to być fantastyczny czas. Promujemy koła gospodyń wiejskich, które na danym terenie działają, czyli staramy się, by dużo kół gospodyń wiejskich w tym namiocie gościło. Po drugie, wychodzimy z informacją dotyczącą samej Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich i Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Wszystkie wydawnictwa, wszystkie gadżety są odpowiednio ologowane, są odpowiednio przygotowane informacyjnie, bo ten namiot nie tylko ma bawić, ale ma także trochę wiedzy przekazać. Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich jest od bardzo wielu lat obecna na mazowieckiej wsi, więc ta wiedza z roku na rok się poprawia, a myślę, że dzięki takiemu namiotowi, takim wydarzeniom promocyjnym, ta wiedza będzie codziennie coraz większa.
W dzisiejszym odcinku zachęcamy Państwa również do wzięcia udziału w trzeciej już edycji konkursu Podróże z flagą Mazowsza, organizowanego przez Mazowiecką Regionalną Organizację Turystyczną i Agencję Rozwoju Mazowsza S.A.
Aby wziąć udział w konkursie, należy zaopatrzyć się w flagę, którą możecie otrzymać w punktach informacji turystycznej na Mazowszu, a także na MAZOpiknikach. Też zauważyliśmy, że bardzo często mieszkańcy Mazowsza zabierają tą flagę i podróżują sobie z nią i robią sobie z nią zdjęcia. I pomyśleliśmy sobie, że może warto ubrać jest to w jakąś taką ciekawszą formułę. I już od pierwszej edycji konkursu 2 lata temu cieszył się on ogromnym zainteresowaniem. Otrzymywaliśmy kilkaset zdjęć z całego świata. Na pewno przewijały się takie kraje jak Japonia, Norwegia, Stany Zjednoczone.
Wakacyjne fotografie można przesyłać do 15 września. W puli nagród czeka łącznie 25 tysięcy złotych. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie mrot.pl.
Na tegoroczny sezon wakacyjny przygotowaliśmy bardzo ciekawą akcję, do udziału w której zapraszam wszystkich, którzy mają ochotę podzielić się z nami nieodkrytymi miejscami, które kochają, w których wypoczywają. Akcja nazywa się Poznajcie moje Mazowsze. Żeby wziąć w niej udział i zaproponować nam ciekawe miejsca do odkrycia i do zaprezentowania ich później w całej Polsce tak naprawdę, bo będziemy promowali te miejsca, wystarczy wejść na naszego fanpage'a na Facebooku, fanpage'a Moda na Mazowsze, zgłosić to miejsce, wysłać nam kilka zdjęć, a my tam przyjedziemy naszym wielkim kamperem z fotografem, z redakcją całą i przygotujemy fantastyczny reportaż.
Jeśli chcecie, abyśmy pojawili się na Waszym wyjątkowym wydarzeniu plenerowym, dożynkach, wystawie czy pikniku, napiszcie do nas na ksow@mazovia.pl. Z radością skontaktujemy się z Wami, aby omówić szczegóły współpracy. Czekamy na Wasze zaproszenia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia już za 2 tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza.